Dzień dobry, witam serdecznie. Rozpoczynamy kolejny program. Dzisiaj moim gościem człowiek, o którym ostatnio ciekawe rzeczy można usłyszeć lub przeczytać w internecie. Tomasz Nietubyć i konkretnie spółka i firma Mercaton ASI, czyli alternatywny fundusz inwestycyjny. Tomasz, witam cię serdecznie.
Witam bardzo serdecznie i Ciebie, i Państwa wszystkich.
Tomasz, zapowiedziałem cię jako osobę, o której można ciekawe rzeczy przeczytać. Ostatnio taki fajny cytat się pojawił: zamienia odpady na pieniądze, pali kawę, karmi i poi ludzi. Kim jest Tomasz Nietubyć? Spodobał mi się bardzo ten nagłówek, więc wybacz, że go pociągnę i będę kontynuować,
Jasne.
ale krótkim słowem wstępu i przedstawieniem powiedz, kim jest Tomasz Nietubyć i o co chodzi z tym alternatywnym inwestowaniem i funduszem inwestycyjnym na chwilę obecną.
O, to otworzyliśmy, rozumiem, że bardzo pojemną przestrzeń. Postaram się konkretnie i nie za długo i też ciekawie, mam nadzieję. Więc Tomasz Nietubyć jest przede wszystkim przedsiębiorcą z zawodu wykonywanego od już 11 lat. Z drugiej strony jest inwestorem z wykonywanych czynności też od ładnych paru lat, więcej niż 5. I ze względu na to, że moja charakterystyka polega na tym, że zazwyczaj angażowałem się na bardzo wczesnych etapach rozwoju w różne przedsięwzięcia z różnych branż, no to pozwalało mi to przynajmniej w dużej mierze poznać ich charakterystykę, dowiedzieć się dokładnie, z czym to się je, jak to się robi, może niekoniecznie zawsze w formie specjalistycznej, ale przynajmniej w zrozumieniu tego biznesu. I stąd być może pojawi się taki cytat, że ja i palę kawę i przetwarzam odpady i karmię ludzi, bo rzeczywiście te spółki, które współprowadzę albo które zakładałem, w których jestem już teraz może bardziej inwestorem niż operacyjnie zarządzającym, rzeczywiście te wszystkie funkcje wykonują i myślę, że niewiele z nich nie jest liderami w swoich kategoriach rynkowych. To jest taka ważna charakterystyka. No, nie ukrywam też, że większość z tych projektów była robiona przy pomocy i to nie jakiejś tam częściowej pomocy, tylko przy współudziale wymiernym i prowadzeniu tych biznesów przez moich wspólników i osoby, które zajmowały się tymi biznesami na co dzień. Więc jest to na przykład marka Etno Cafe, którą i warszawiacy, i nie tylko znają dość dobrze z ulic swoich miast, ale przede wszystkim jest to marka kawowa, która sprzedaje bardzo dużo kawy do klientów B2B, jest obecna w ich biurach, w ich domach, więc z tego się wywodzi, to jest najstarsza noga biznesowa, a oprócz tego ma ponad 20 kawiarni w różnych częściach Polski, od Pomorza aż po Wrocław i Śląsk. Z drugiej strony właśnie przetwarzanie odpadów, tutaj spółka może niekoniecznie tak się bardzo na afisz pcha jako spółka do klienta ostatecznego, takiego B2C, ale rzeczywiście 200 tysięcy ton odpadów w 5 zakładach do przetwarzania w różnych częściach Polski, i na Dolnym Śląsku, i w Świętokrzyskim, i w Wielkopolsce. Rok do roku udaje nam się przetwarzać i zwiększać te ilości. Co więcej, jest to takie spełnienie pełne gospodarki obiegu zamkniętego, czyli związanego z tym, żeby nie wytwarzać odpadów, a przetwarzać je z powrotem na produkty zdane do gospodarki.
Czyli mamy palenie kawy, mamy recykling, to jeszcze nam karmienie ludzi zostało.
Zaangażowanie mocno. No, my te kawiarnie też karmią trochę ludzi. Wiadomo, że na śniadanie można się tam umówić, aczkolwiek jest też sieć pierogarni, choćby Ciasto i Farsz, która na dzień dzisiejszy liczy ponad 20 lokalizacji otwartych, tak właściwie w okresie pandemii, bo rozwoju sieci podjęliśmy się w sierpniu 2019 roku i na rozpoczęciu pandemii tych lokali było 4, a dzisiaj jest ponad 20, więc wszystkie pozostałe zostały otwarte w tym okresach pandemiczno-lockdownowych mniej lub bardziej. Też pokazuje naszą perspektywę budowania długoterminowo biznesów i nie obawiania się takich przeszkód, które się zdarzają na drodze, bo lockdown to przeszkoda, a nie koniec z naszej perspektywy. Natomiast są też choćby dzisiaj produkty alkoholowe pod marką Buch, Marakuja, Tęczyńska Okowita. Tutaj współtworzymy razem z Januszem Palikotem. Dosyć pokaźny już w tym momencie i skierowany na sektor premium biznes alkoholowy. Więc rzeczywiście tych doświadczeń biznesowych, tak pod kątem prowadzenia operacyjnego, jak i pod kątem inwestowania w nie jest już dosyć sporo, co skutkuje, tutaj nawiązuję do drugiej części Twojego pytania, związanej z o co chodzi z tym alternatywnym inwestowaniem, jak się wyraziłeś, no więc ja ze względu na to, że tych pieniędzy już jakiś czas temu nie musiałem zarabiać po to, żeby żyć, a mogłem je tworzyć i je inwestować w różne spółki po to, żeby robić coś więcej niż tylko pieniądze samo w sobie. Więc Więc od jakiegoś czasu dosyć intensywnie moje działania były skierowane w kierunku takich projektów, które robią coś dobrego, nazwijmy to społecznie, może nie wprost jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, ale pośrednio jak na przykład właśnie inwestowanie i rozwijanie branży recyklingowej, która ma wprost wpływ na to, jakim powietrzem oddychamy i na to, jakie odpady widzimy.
Czy to oznacza, że już zaczynasz być filantropem, czy to jeszcze nie ten poziom zaangażowania?
Ja nie wiem, jak definiujemy filantropię, tak? <laughs> No to rzeczywiście angażuję się w różne projekty, aczkolwiek z mojego punktu widzenia i stąd też właśnie powstał Mercaton ASI, czyli alternatywna spółka inwestycyjna, która w założeniu swoim ma fokus impact investmentowy, czyli łączy tak naprawdę działania filantropijne, które z charakterystyki mają przede wszystkim robienie czegoś dobrego i tą część taką wsparcia, natomiast z inwestowaniem, które nie tylko dla mnie, ale immanentnie jakby nawet słowotwórczo, tak, kojarzy się z pomnażaniem pieniędzy i z taką charakterystyką, gdzie mówimy o tym, że pieniądze wkładamy po to, żeby wyciągnąć ich więcej. Więc my łączymy te dwa światy w ramach Mercaton ASI, co nie jest takie popularne, bo bardzo często spotykam się z opiniami, że inwestowanie odpowiedzialne społecznie powinno być pozbawione tego pierwiastka zysku, czy nastawienia na tą część zysku i przyjmować pewnego rodzaju charakter dotacyjno-donacyjny, ale z drugiej strony właśnie no z naszej perspektywy, mojego partnera w funduszu Pawła Obary, ale także i osób, którymi się otaczamy, jakby te dwa światy powinno się łączyć, bo inwestycja powinna być inwestycją i decyzje dotyczące inwestycji powinniśmy oczywiście podejmować w kontekście jej rentowności, bo różne modele powodują różną rentowność, ale nie powinniśmy ten element dodatku, ten dodatek, który jest tworzeniem czegoś dobrego, powinien być jakimś takim added value extra, a nie elementem, który jest częścią decyzji, czy rezygnujemy z części zysku, czy też nie. Szczególnie w takim kraju jak Polska, gdzie mamy jeszcze bardzo dużo zrobienia, tak, w zakresie choćby recyklingu, który może być świetną pozycją inwestycyjną, tak, czy to w zakresie equity, czy to w zakresie długu, no ale także na przykład w zakresie edukacji, tak, tego, na czym my się gdzieś tutaj też chcemy skupiać, czyli gamingu edukacyjnego, który może być świetną formą właśnie połączenia tego. I na dzisiaj nie musimy rezygnować, tak? Czy kiedyś będziemy musieli, nie wiem, na dzisiaj jesteśmy całkiem sprawni w identyfikowaniu tych obszarów, które możemy zainwestować, łącząc te dwa światy właśnie, inwestowania i impaktu, który się dzięki temu tworzy.
Tomasz, porozmawiajmy o kwotach. 100 milionów, tyle chcecie teraz inwestować. W jakim okresie? Trochę o tym, jaki jest klucz doboru spółek, czego konkretnie szukacie, to już o tym wspomniałeś, że to nie są spółki czy obszary działalności całkowicie przypadkowe, nie liczy się tylko pomysł i nie liczy się tylko zysk, bo tak zrozumiałem z twojej wypowiedzi, że musi być coś więcej niż tylko obietnica generowania potężnego zysku. I do tego też mam pewne pytanie, bo czy nie jest trochę tak, że jednak akcjonariusze i inwestorzy no jednak liczą przede wszystkim na tym, żeby zarobić trochę bardziej niż czy spółka, czy biznes, w który inwestują, jest dobry dla nas, dla środowiska, dla otoczenia, wnosi coś więcej do naszego życia. Czy nie powinien tylko się skupić na zapełnieniu portfela inwestycyjnego, żeby to ładnie rosło? Jest to takie podchwytliwe pytanie do ciebie. Natomiast zanim do niego dojdziemy, 100 milionów, na jaki okres, no i ten klucz doboru spółek i inwestycji w Mercatonie.
Mhm. No to dziękuję za podzielenie tego pytania, bo już dużo w nim znowu było, więc postaram się po kolei odpowiadać, więc najpierw o tych 100 milionach. Rzeczywiście zapowiedzieliśmy, że chcemy zebrać w ciągu 3 lat 100 milionów złotych i te środki zainwestować. My jakby zakładamy przede wszystkim inwestycje, które odnoszą się troszeczkę do takiej identyfikowanej przez nas niszy w Polsce, czyli inwestycji pomiędzy milion a 2,5 miliona euro, gdzie nie ma dużej ilości podmiotów, które byłyby w stanie tego finansowania udzielać, a z drugiej strony jest to adekwatne do z jednej strony rosnących spółek, choćby na przykład z branży gamingowej, które to wsparcie na wcześniejszych etapach mogą uzyskiwać przez różne fundusze, czy to wspierane przez państwo, NCBR czy PFR, czy z innych źródeł, a z drugiej strony, żeby być atrakcyjnym pozycją inwestycyjną dla funduszy już troszeczkę większych, które inwestują 10-20 milionów euro, które najczęściej są ticketami takimi minimalnymi, to nie mają tego pomostu, który by mogły użyć, żeby tam wejść, więc my chcemy być tym, który ten kapitał wypełnia w taki dosyć nietypowy, może troszeczkę inny sposób. Te 100 milionów złotych to jakby to jest taki cel, który zakładamy złożyć, że tak powiem, z jednej strony głównie z pieniędzy prywatnych naszych inwestorów, którzy już nas znają z innych projektów, bo przecież od 2010 roku tak naprawdę uczestniczymy w tym rynku kapitałowym w różnych formach projektowych. Ten recykling choćby w ramach Prodigo dzieje się w różnych też produktach inwestycyjnych do 2014 roku, więc no choćby samą grupę recyklingową wielu inwestorów może już znać.
bo tych inwestorów, którzy już byli z nami, to na pewno jest ponad w samej grupie recyklingowej ponad 1000, a myślę, że z 600 na dzisiaj w samej grupie recyklingowej jest dalej aktywnych w różnych formach tego inwestowania. Część z nich już zakończyła swoją przygodę, wyszła z zyskiem. Inni jeszcze pozostają w różnych naszych projektach, czy to z uwagi na czas, czy to z uwagi na podjęte decyzje związane z tymi inwestycjami, więc zakładamy, że z jednej strony są to inwestorzy prywatni, z drugiej strony nie stronimy. Na dzisiaj coraz, że tak powiem, życzliwiej spoglądamy w kierunku środków, które możemy wykorzystać dostępnych w tej puli państwowej, nazwijmy to ostatnio PFR zapowiedział konkurs na ten Green Hub, tak, czyli takie inwestycje typowo związane z energią odnawialną, eko i właśnie recyklingiem, co dla nas jest jakby idealnym uzupełnieniem możliwości inwestycyjnych i takiego lewarowania tych środków, które my mamy od naszych inwestorów prywatnych, a jest ich już ponad 50. Więc różne źródła pozyskania tego finansowania. Tak jak wspomniałem, klucz doboru oparty o dwa kryteria, takie pierwotne, potem różne operacyjne jeszcze, ale te dwa pierwotne to jest z jednej strony, że ta inwestycja nie może być gorsza dla nas, tak, czy dla nas, dla naszych inwestorów, jak każda inna dostępna na rynku. Więc jeżeli rozmawiamy o inwestycji equity, to rozmawiamy o zwrotach charakterystycznych dla inwestycji equity. A jeżeli rozmawiamy o długu, no to rozmawiamy o oprocentowaniu charakterystycznym dla długu i sposobu, czy tam stopnia rozwoju tak, danego przedsięwzięcia, w które można zainwestować, więc ten dług też jest adekwatny, więc to w żaden sposób nie jest gorsza propozycja. Natomiast naszym kluczem doboru jest ten impact investment i tutaj my, ze względu na to, że nasze doświadczenia moje, Pawła Obary sięgają kilku lat wstecz związanych właśnie z tymi branżami, czy kilkunastu, być może nawet można by tak policzyć, to my, nie chcąc eksperymentować w ramach funduszu, opieramy się głównie o te branże. I tutaj ten klucz doboru, my nie będziemy szeroko iść bardzo modelem impact investmentowym i mówić o tym, że będziemy inwestować na przykład w medycynę, bo na dzisiaj nie mamy tej kompetencji, nie mamy wśród członków zespołu osób, które mogłyby powiedzieć tak, zjedliśmy na tym zęby, natomiast w charakterze gamingu i w charakterze recyklingu zdecydowanie tak. I te doświadczenia chcemy wykorzystywać dla pomnażania środków naszych inwestorów, tak jak powiedziałem, w charakterze nie gorszym i w inwestycjach nie gorszych niż inne dostępne dla nich na rynku. Więc to tak w skrócie mam nadzieję, że odpowiada w pełni na zadane pytanie, choć było wielowątkowe, więc tutaj starałem się możliwie pełni.
Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Słuchaj, jaka jest teraz droga, jeżeli chodzi o zgłaszanie projektów czy potencjalnych inwestycji teraz w Mercatonie? Jak można Was zainteresować? Powiedz, pierwsza część pytania. Widzisz, znowu Ci zadam pytanie kilkuczłonowe.
Ale myślę, że w odpowiedzi będą one jak najbardziej powiązane, czyli pierwszy człon to jest informacja dla spółek, dla zarządów, dla ludzi, którzy szukają finansowania i być może chcieliby Was zainteresować swoim pomysłem, więc tu pytanie, jaka jest droga, żeby do Was dotrzeć, jak Wam przedstawić ten projekt. I druga część pytania to jest pytanie o to, czy macie taki nabór, czy można stać się Waszym też inwestorem i dołączyć do grona, żeby razem z Wami inwestować w ciekawe projekty i realizacje.
Tak, jak najbardziej. Z jednej strony dla spółek, które szukają finansowania, zapraszamy serdecznie na naszą stronę internetową i na zgłoszenie się do maila asi@mercaton.pl. Tam jakby wstępnie weryfikujemy, potem głębiej się przyglądamy projektom, które nam się spodobają. Tak jak powiedziałem, no głównie wybieramy projekty z tych dwóch obszarów ze względu na nasze doświadczenia i możliwość wsparcia nie tylko finansowego, ale tak przede wszystkim takim operacyjnym i strategicznym know-how, tak w zakresie rozwoju tych projektów i późniejszego wyjścia z nich, ale także i omijania różnych meandrów, które przedsiębiorstwa i przedsiębiorcy spotykają na swojej drodze. Więc tutaj zapraszamy bardzo serdecznie z założeniem takim, że mamy tą naturę impact investmentową i z takim mocnym zacietrzewieniem na ten recykling i gaming patrzymy w zakresie inwestowania. Natomiast z drugiej strony, jeśli mówimy o inwestorach, to bardzo serdecznie zapraszamy inwestorów do formularza zgłoszeniowego, również dostępnego na naszej stronie mercaton.pl. Można też zobaczyć nas w kampaniach social mediowych na LinkedInie, tudzież na Facebooku, więc przez te formularze również można dokonać takiego wstępnego zapisu, automatycznie otrzymać dokumenty i przejść przez proces weryfikacyjny, ponieważ no dzisiaj jako alternatywna spółka inwestycyjna ze względu na ustalone procedury weryfikacji inwestorów wraz z KNF-em, bo jesteśmy podmiotem, który funkcjonuje pod auspicjami KNF-u, i no to musimy weryfikować tych inwestorów, naszych wszystkich zgłaszających się jako tak zwanych inwestorów profesjonalnych. To nie oznacza, że musi to przyjąć formę spółki jakiejś, tak, czy też instytucji finansowej. Ważne jest, żeby osoba fizyczna, która z nami podejmuje dialog i zgłasza chęć, przeszła pozytywnie weryfikację, która polega z jednej strony na sprawdzeniu jej doświadczenia, czy to edukacji, czy to doświadczenia, czy to przeszłych inwestycji, które wymaga to wylegitymowania się w pewnym sensie przeszłymi inwestycjami, na przykład w instrumenty finansowe o określonej skali. Ona nie jest duża, ale mimo wszystko musi spełniać kilka kryteriów, dzięki którym będziemy w stanie zaklasyfikować tego inwestora jako inwestora profesjonalnego i zapraszamy inwestorów chętnych do inwestycji od 50 tysięcy złotych w górę. To jest okres 5 lat minimum, z taką opcją dla inwestora możliwości tego zamknięcia tego okresu po 5 latach i z wykupienia jego z planowanym 20% zyskiem rocznym, czyli 100% pomnożenia kapitału, tak, w ciągu tych 5 lat, albo też w drugiej formie pozostania z nami być może na chwilę dłużej, bo założeniem naszym jest okres 5-letni, ale dajemy sobie taki bufor dodatkowy w momencie deinwestycji, sprzedawania walorów ze swojego portfela, że ten okres może być troszeczkę dłuższy, ale wtedy też i jesteśmy przekonani, że inwestor może liczyć na wyższe zwroty niż te 20% rocznie. My celujemy jako fundusz, który głównie inwestuje w fazie VC, na zwroty rzędu 30, nawet więcej procent rocznie dla naszych inwestorów.
Szanowni Państwo, alternatywna spółka inwestycyjna z filantropią w statucie, bo chyba tak by się chciało powiedzieć. Czy to się sprawdzi na dłuższą metę, to pewnie czas pokaże i Państwo też możecie ocenić. Mnie niezmiernie jednak cieszy, że takie próby są podejmowane, żeby być może skupić się, aby zyskiem nie tylko był pieniądz, ale też zyskiem było to, z czego możemy korzystać wszyscy poprzez choćby recykling albo coś dobrego, co możemy zrobić, bo pieniądze to jedno, ale to, w czym żyjemy i nasze otoczenie, to zupełnie druga sprawa. Tomasz, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za dzisiejszą rozmowę.
Bardzo również serdecznie dziękuję. Zapraszam Państwa serdecznie do śledzenia naszych poczynań, a także do inwestowania z nami, albo przynajmniej do zgłaszania się do nas z tą chęcią. Mam nadzieję, że to będzie możliwe. A też tak na koniec może dodam, że ten impact investment, czyli ta charakterystyka, kiedy tym pieniądzom nadaje się trochę większe znaczenie, jest adekwatna do takich społeczeństw, które mają troszeczkę więcej kapitału i są na troszeczkę późniejszej fazie rozwoju. My uważamy, że Polska wchodzi w ten okres i to jest najlepszy moment na to, żeby mówić o impact investingu, pokazywać, jak można nim zarabiać.
Tomasz Nietubyć, Mercaton ASI był dzisiaj moim i Państwa gościem. Tomasz, dziękuję. Z Państwem do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku.
Bardzo serdecznie dziękuję, do zobaczenia.